Property News Podcast.
Aneta Wieczorek-Chodyra, Property News kropka p l.
Michał Kwinta, Mindspace.
Czy polski rynek flex jest konkurencyjny? No bo wiemy, że ta liczba operatorów stale rośnie, ale jak oceniacie to Państwo jako sami zainteresowani?
Rynek rośnie. Tutaj pełna zgoda. To dobrze, bo im większa konkurencja, tym wszystkie flexy starają się, aby podnieść poziom świadczonych usług. I to jest zdecydowanie na rzecz najemców, członków, jak my ich nazywamy w Mindspace. Czy jest to konkurencja tylko i wyłącznie oparta o poziom świadczonych usług? Niestety jeszcze nie. Tutaj w dalszym ciągu cena jest, gra rolę i to zdecydowanie.
Gra rolę.
Co w obecnych czasach myślę, że nie jest dobrym kierunkiem. Natomiast jest kilku graczy, w tym my, od, od wielu lat, którzy są na rynku, rosną, mają swoich klientów, zarówno indywidualnych, mniejszych, średnich, czy też korporacje. Więc wszystkim nowym graczom na pewno jest troszeczkę trudniej w tym momencie wejść na rynek, niż to było jeszcze kilka lat temu, jak zaczynaliśmy w hali Koszyki.
Ale mówi się o tym, że y, tak naprawdę ta powierzchnia coworkingowa, elastyczna, biura serwisowane są potrzebne. Ludzie, firmy szukają y, tej powierzchni. I teraz pytanie, no bo y, oczywiście tym nowym firmom jest trudno, ale popyt jest nadal duży. Proszę, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, tak? Y, więc pytanie, czy starczy dla nich miejsca, czy nie?
Miejsca starczy, to na pewno. Pandemia była tym takim momentem, w którym rzeczywiście wzrost zainteresowania flexami wybuchł niemalże, bo firmy poszukują teraz powierzchni, która przede wszystkim daje im komfort dostosowywania jej do obecnych potrzeb.
Wyjścia.
Chwilowo największym problemem wielu firm jest zeskalowanie swoich potrzeb. To, jakie biuro de facto potrzebują do formatu pracy, który powstał w ich kulturze organizacyjnej w trakcie pandemii.
Czyli skończył się czas, kiedy firmy e, prognozowały, że na przykład brały dużą ilość powierzchni, e, właśnie z tym zapasem, że na przykład za dwa, trzy lata my, my urośniemy i wtedy pod-, będziemy potrzebować większą li-, e, tą, tą liczbę metrów kwadratowych.
Tak, zdecydowanie. To było najbardziej... Mm, najłatwiej było to zauważyć w momencie tak naprawdę, kiedy pandemia zelżała i ludzie powoli zaczęli powracać do pracy. Wtedy firmy się zorientowały, że mają dużą powierzchnię, a przychodzi im trzydzieści procent pracowników.
Czyli powracać albo nie powracać.
Albo, albo tak, no to jest, to jest, to jest kolejna rzecz, natomiast ja głęboko wierzę w to, że e, pracownicy wrócą do biur, Wcześniej czy później, ale wrócą, ponieważ to jest potrzebne szczególnie firmom do utrzymania ich tożsamości, do utrzymania relacji między pracownikami. Ale wracając jeszcze do samej, samej elastyczności. My tak naprawdę teraz coraz więcej czasu poświęcamy na to, aby pomóc firmom w trakcie negocjacji ich powierzchni biurowej, aby odpowiedzieć na główną potrzebę, czyli jak my możemy pomóc w powrocie ich pracowników do biur. Teraz nie jest tylko ważne, czy firma będzie miała sto, sto pięćdziesiąt stanowisk pracy, ponieważ flexy są sprzedawane nie na metry kwadratowe, a na stanowisko pracy, na stanowiska pracy. I tutaj poświęcamy tak naprawdę sześćdziesiąt procent całych negocjacji, jak my możemy urozmaicić dzień pracy dla, dla, dla pracowników, o których powrót firma się stara.
No właśnie jak?
Oj, tu jest bardzo dużo tak naprawdę możliwości. Przede wszystkim my stawiamy w Mindspace duży nacisk na jednostki, na osoby, na, na to, jak, w jaki sposób możemy urozmaicić dzień pracy, ponieważ już dawno skończyły się czasy, gdzie ktoś przychodził do biura, siedział osiem godzin, po czym przychodziła godzina siedemnasta i, i pracownicy wychodzili.
Wychodził.
Teraz tak naprawdę przesunęły się godziny przyjścia do pracy oraz wyjścia i ważne jest to, żeby zorganizować tak dzień pracy, aby ci pracownicy mogli odbudowywać te relacje, które tak naprawdę zelżały. Flex, corem Flexu jest to, że nie tylko pracownicy jednej firmy mogą korzystać z różnych przestrzeni dedykowanych w ramach, w ramach Flexa, ale też mogą poznawać ludzi z innych firm, bardzo często też z innych branż.
To zawsze było największą wartością powierzchni typu flex.
Tak, i zdecydowanie. Natomiast my staramy się też doprowadzić do tego, żeby te wszystkie aktywności, które my robimy, czy to są chociażby Mindspace Hour, które odbywają się raz w tygodniu i to są takie spotkania całej naszej społeczności. Zazwyczaj są to poczęstunki, cateringi, bardzo zróżnicowane i dla, dla ludzi, którzy są, którzy jedzą mięso, nie jedzą mięso. Są to takie spotkania popołudniowe, nie wiem, przy pizzy i zwykłym piwie, ale to daje taką swobodę, żeby oni mogli sobie wtedy usiąść, porozmawiać i troszeczkę jak gdyby albo poprawić relacje, albo nawiązać kontakty. Do tego jest szereg e, takich aktywności jak joga, e, różnego rodzaju warsztaty. My na przykład w, w przyszłym tygodniu bodajże przy współpracy z jednym z naszych partnerów e, nasi członkowie będą mogli e, stworzyć swoje własne torebki nerki e, przy użyciu różnych produktów, które są z recyklingu.
I faktycznie to się udaje. Rzeczywiście e, firmy, które są Państwa najemcami, e, notują zwiększoną liczbę powrotów do biura.
To, co obserwujemy, firmy, które przyszły do nas, chociażby do naszej najnowszej lokalizacji, do Skylinera przy Rondzie Daszyńskiego, już powiększyły swoje powierzchnie biurowe o dodatkowe przestrzenie, ponieważ Liczą się z tym, że od września, czyli po okresie wakacyjnym, rzeczywiście ci pracownicy ich będą powracać do biura częściej, niż to miało miejsce do tej pory.
Spójrzmy na to z punktu widzenia państwa jako operatora powierzchni typu flex. Czy w tej chwili mierzycie się z jakimiś takimi wyzwaniami typu większe koszty najmu, jakieś większe koszty powierzchni wspólnej ogólnie w biurowcu? Jak wyglądają te relacje z właścicielami bądź zarządcami biurowców, no i wasze powiązane z tym plany inwestycyjne?
Znaczy koszty wzrosły i to tak naprawdę i u klienta indywidualnego i, i, i dla firm i tutaj nie ma co ukrywać rzeczywiście, dlatego bardzo ważne jest to, żeby mieć zdrową i odpowiadającą tak naprawdę rynkowi strategię finansową.
A o ile wzrosły te koszty? Szacunkowo, w procentach.
Ciężko jest nałożyć i wyciągnąć jakoś średnio, ponieważ każde koszty wzrosły tak naprawdę różnie. Elektryczność, wiadomo, elektryczność, ogrzewanie i tak dalej to są największe zwyżki, które mamy, ale są też zwyżki na opłatach za service charge, opłatach za najem. Niekiedy są one też wyższe niż tak naprawdę stopa inflacyjna, która, która jest.
Jak sobie z tym poradzić?
Tak jak wspomniałem, najważniejsze jest to, żeby mieć rynkową cenę za świadczone usługi, ponieważ to tak naprawdę daje, daje możliwość większej elastyczności i tak naprawdę nie przekładania w pierwszej kolejności od razu wszystkich kosztów na, na członków. Pandemia też spowodowała i tutaj ona miała tak naprawdę najwyższy wpływ, wpływ na to, jak w tym momencie wyglądają biura. Ponieważ nie są to już takie biura jak, jak kiedyś, że wystarczyło po prostu pomieszczenie, które miało kilka biurek. Teraz to pomieszczenie musi być bardziej komfortowe. Sale konferencyjne przeszły tak naprawdę chyba największy skok technologiczny, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób one są teraz projektowane i dostarczane.
Ale to też podnosi koszty.
Też podnosi koszty, natomiast tak naprawdę dostosowanie tego wszystkiego do obecnych potrzeb klientów jest jak gdyby tożsame z tym, jaka jest w tym momencie stawka za, za stanowisko pracy. Jeżeli ta stawka jest za niska i odbiega tak naprawdę od, od tych rynkowych wartości, to powinno dać już jakąkolwiek informację dla potencjalnego najemcy, że ta cena niedługo się zmieni, czyli że to jest taka cena tak naprawdę, żeby tylko bardzo zachęcić, natomiast ona w pewnym momencie będzie musiała być zmieniona, bo tak jak już pani wspomniała, te koszty rosną, więc warto jest tak naprawdę poszukać czegoś, co, co jest najbardziej zbliżone do tych, do tych standardów, a nie coś, co wymyka się bardzo od, od, od tych wartości właśnie.
No i teraz, czy to jest dobry czas na to, żeby otwierać nowe lokalizacje, żeby na rynek wchodziły nowe firmy, e, mniejsze, większe, międzynarodowe, polskie? E, czy to jest dobry czas na inwestycje we flex?
Moim zdaniem tak. Zawsze taki moment kryzysu czy moment niepewności jest idealnym momentem, żeby inwestować, ponieważ to się musi zmienić i po, po okresie zawsze jakiejś bessy przychodzi hossa i lepiej być przygotowanym na ten moment, kiedy, kiedy rynek się uspokoi, a flexy tak naprawdę będą pożądane w każdym momencie. Jest wiele firm, która, które szykuje się do wejścia na polski rynek. Jest bardzo wiele projektów, szczególnie fintechowych czy technologicznych, I T, które w Polsce powstają, bo Polska też stała się bardzo atrakcyjnym rynkiem. W związku z powyższym, zanim te firmy przygotują, dostosują swoje główne biura do, do, do tych projektów, będą potrzebowały elastycznych powierzchni, bo tylko one dają im możliwość dostosowywania chociażby ilości stanowisk pracy do postępu w procesie rekrutacyjnym. Mamy takich partnerów, z którymi rozmawiamy, którzy mają z tym problem, z procesem rekrutacyjnym i rzeczywiście zabiera im to coraz więcej czasu. Natomiast są tacy partnerzy, którzy wyprzedzili już tak ten proces, że są w końcówce roku, to znaczy osiągnęli już taki stopień zatrudnienia, więc tej powierzchni będą potrzebowali o wiele więcej. I tak naprawdę dopóki nie zeskalują tych swoich finalnych potrzeb, albo nie dojdą do tego momentu, kiedy powiedzą, że to już jest potrzebne, to dopiero wtedy tak naprawdę mogą przejść do, do tej, do tej powierzchni, która będzie ich powierzchnią docelową. A, a ja też nie widzę żadnych przeszkód, żeby na przykład flexy stały się przestrzenią, która, która będzie spełniała jak gdyby rolę biura głównego i biura projektowego dla tych firm.
Czyli krótko mówiąc, musimy poczekać, ale musimy też się na to przygotować.
Tak, zdecydowanie.
A jak, jak pan prognozuje, kiedy to może nastąpić? Czy to znowu mamy jedną wielką niewiadomą?
Czy mamy jedną wielką niewiadomą? To na pewno, bo tak naprawdę jest bardzo wiele części składowych, która, które odpowiadają za to, w jakiej sytuacji jesteśmy. Nie ukrywajmy, bardzo duży wpływ na to ma sytuacja i wojny w Ukrainie. I to rzeczywiście powoduje, że
Ale w przypadku flexów, przepraszam, że przerwę, to chyba akurat działa trochę na korzyść, jakkolwiek by to nie, nie brzmiało. Bo firmy, które przenoszą swój biznes chociażby z Ukrainy do Polski, pierwszą, pierwszym adresem, pod którym się kierują, są właśnie biura coworkingowe bądź biura elastyczne.
zdecydowanie tak. I tutaj rzeczywiście widać napływ dużej liczby pracowników nie tylko z Ukrainy, bo też z Białorusi. I tutaj rzeczywiście szczególnie branża technologiczna. Jest to widoczne w branży technologicznej. Niemniej jednak sytuacja tak naprawdę ona zacznie się stabilizować w momencie zakończenia tych, tych działań, tak? A niestety to, co możemy zaobserwować w wiadomościach, ciężko jest stwierdzić, kiedy to, kiedy to nastąpi. Do tego też sytuacja ekonomiczna, która jest z tym też powiązana, czyli wzrosty płac minimalnych, wzrosty kosztów, nie sprzyjają temu.
To, w co ja głęboko wierzę, to jest to, że od września, czyli po wakacjach, nastąpi zwrot, który będzie polegał na tym, że pracodawcy będą starali się wpłynąć na pracowników, żeby ich praca hybrydowa raczej skłaniała się do częstszych wizyt w biurze, aniżeli pracy z domu.
Czyli biurowce żyją.
Mam nadzieję. Mam nadzieję, to już widać, to też widać po zachowaniach naszych członków, ale też z informacji, które zbieram z rynku, rzeczywiście firmy się na to przygotowują. Przygotowują jak gdyby też swoją ofertę skierowaną na pracownika. Teraz mamy rynek pracownika zdecydowanie i to oni, że tak powiem, mają bardzo duży wpływ na to, jak te firmy będą wyglądały, jak ich kultura organizacyjna będzie wyglądała w najbliższym czasie.
No i dobrze, żeby współpracowali z państwem jako takim partnerem w przygotowaniu tej powierzchni biurowej.
Zdecydowanie my kładziemy na to bardzo duży nacisk wewnętrzny, nasz zespół też się powiększa, widzimy, że te potrzeby są tak naprawdę coraz głębiej idące jak gdyby w nawet samą strukturę firmy. My też przygotowujemy się na początek roku szkolnego, czyli na, na, na początek września. Zwiększamy, będzie rok biurowy <laughs> dokładnie, zwiększamy liczbę naszego, liczbę pracowników w naszym teamie.
Będzie rok biurowy. Planujecie nowe inwestycje?
Planujemy jak najbardziej.
A gdzie?
A tego zdradzić jeszcze nie mogę, natomiast planujemy, nasz dział real estate'u, który ulokowany jest w Londynie, jest w ciągłym kontakcie z naszymi partnerami tutaj w Warszawie i, i oglądamy obecne inwestycje i nowe, przyszłe inwestycje, bo moim zdaniem Warszawa jest gotowa jeszcze na, na, na przestrzenie takie jak, jak Mindspace, czyli te, które zdecydowanie wpisały się już w taki filar.
A inne miasta? Czy operatorzy e, biur e, typu flex będą patrzeć na mniejsze miejscowości, takie mniej oczywiste lokalizacje? A jeżeli tak, to gdzie?
Czy moim zdaniem tutaj bardzo dużą rolę będą grały miasta regionalne. Tutaj mówię tak naprawdę o stolicach województw.
Czyli podążamy trochę tak za rynkiem biurowym. Tam, gdzie rozwijał się rynek biurowy,
Zdecydowanie. Tam, gdzie rozwija się ten rynek, bardzo mocny jest południe Polski. Kraków, Katowice, Wrocław, zdecydowanie to są, one zawsze były. Miały dość duży udział, jeżeli chodzi o, o zainteresowanie dużych globalnych korporacji. Za tym idzie też oczywiście rozwój infrastrukturalny, lotniska, koleje i to rzeczywiście ma, czy drogi. Teraz z Warszawy do Wrocławia można dojechać w trzy godziny, co kiedyś było po prostu kosmosem. E, więc można przy...
z Łodzi do Warszawy się jechało trzy godziny.
z Łodzi do Warszawy. Zdecydowanie ja pracowałem w Łodzi swojego czasu i zacząłem tam pracować jak e, chwilę przed tym, jak otworzyli autostradę, więc ja pamiętam, jak jeszcze się przez Łowicz jeździło. A później już można było rzeczywiście skrócić, albo, albo Rawę Mazowiecką <laughs> dokładnie, można było skrócić tą, e, ten czas.
Albo Rawę Mazowiecką.
Więc południe Polski zawsze było atrakcyjne i moim zdaniem teraz będzie tylko zyskiwało. Północ również, natomiast tutaj jeszcze nie chcę zdradzać, w którym kierunku i pójdziemy. Natomiast zdecydowanie Warszawa ma największy potencjał ze wszystkich miast.
Czy spodziewacie się Państwo nowych operatorów, międzynarodowych sieci, które gdzieś patrzą na Polskę i chciałyby jak najszybciej wejść na nasz rynek?
Tak. Natomiast myślę też, że tutaj już są informacje na temat naszych rodzimych nowych produktów, które będą się pojawiały, nowych firm, nowych operatorów. Polska jest dużym krajem, silnym krajem, jeżeli chodzi o Unię Europejską, więc myślę, że z naszym potencjałem to jest bardziej niż pewne, że takie, takie zjawiska będą miały miejsce.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam wszystkich na portal property news kropka p l.
Dziękuję serdecznie.
Property News Podcast.